Poprzedni odcinek o imionach bardzo dobrze się obejrzał. A jak wiecie, kiedy moje odcinki mają dużą oglądalność, to pod nimi pojawia się mnóstwo ciekawych pytań. I tak też było z poprzednim odcinkiem. Pod nim pojawiło się mnóstwo ciekawych pytań, na które teraz odpowiem, ale też będzie coś nowego. Na początku pozdrawiam wszystkie Ole, które nie są Aleksandrami i nie są Olgami. Przed publikacją poprzedniego odcinka nie wiedziałam, że są takie osoby, a teraz już wiem. Wiedziałam, że jest Magda, a nie Magdalena. Wiedziałam też, że jest Kuba, który nie jest Jakubem, natomiast nie wiedziałam, że są Ole, po prostu Ole. Nie Olgi, nie Aleksandry, tylko Ole. Teraz już wiem, więc dziękuję i pozdrawiam. Pytaliście mnie o Bartłomieja i Bartosza. Czy obaj to Bartki? Sprawę przeanalizowałam i wychodzi na to, że tak, obaj to Bartki. Dawniej Bartosz to było zdrobnienie imienia Bartłomiej. To był taki polski wariant aramejskiego Bartłomieja, o. Ale z czasem Bartosz się wyodrębnił i stał się oddzielnym imieniem. Jednak i Bartosza, i Bartłomieja można zdrabniać do Bartka. Po prostu. No chyba że któryś Bartosz albo któryś Bartłomiej sobie tego nie życzy. To po prostu trzeba uszanować, ale tak jest z każdym imieniem. Jeżeli ktoś sobie nie życzy jakiejś formy, to trzeba to uszanować, tak po prostu. Tak myślę. Musicie też pamiętać, że jeśli chodzi o zdrobnienia, to tutaj nie ma jakichś reguł, zasad, granic. Tworzymy je jak chcemy. Akurat język polski jest na tyle plastyczny, że mamy dość dużo możliwości i w zasadzie tylko od nas zależy, jakie te zdrobnienia będą, jakie te formy pochodne będą. Czasem jest tak, że dwa różne imiona mają te same formy pochodne. Na przykład tak jest z Agą, bo to może być i Agata, i Agnieszka. Albo na przykład Agusia, to też może być i Agata, i Agnieszka. Natomiast są też takie imiona, które choć teoretycznie mogłyby mieć te same zdrobnienia, to ich nie mają. Na przykład Anna i Joanna. Oba te imiona moglibyśmy zdrabniać do Ani albo Anusi, ale tego nie robimy. Myślę, że najnormalniej w świecie Joanna nie jest Anią ani Anusią, ponieważ chcieliśmy te imiona odróżnić. Musimy pamiętać, że imiona są nam też potrzebne do tego, żeby ułatwić komunikację. A jeżeli zaczniemy zdrabniać w ten sam sposób różne imiona, to możemy tę komunikację zaburzyć. No może nie jest to jakiś wielki problem, ale wydaje mi się, że jeżeli możemy nie mieć problemu wcale albo mieć niewielki problem, no to lepiej wybrać tę pierwszą opcję, nie? A teraz opowiem, co niektóre imiona oznaczają. I mam nadzieję, że Będziecie zadowoleni. Zacznę od Alfreda, bo dawniej, kiedy słyszałam to imię, to kojarzyło mi się z Alfem albo z Frodo. Nie wiem dlaczego. Natomiast teraz już wiem, że Alf, cząstka rzeczywiście pochodzi od alfa, ale oznaczającego elfa, a red to rada. Alfred bowiem to inaczej mądry jak elf. Alfred mądry jak elf. No przecież od razu człowiek inaczej patrzy na to imię. Barbara na przykład to cudzoziemka, bo w języku greckim przymiotnik barbaros albo barbaros, nie wiem jak akcentować, to nie mówiący po grecku albo cudzoziemiec, więc Barbara to cudzoziemka. A Sylwester, takie imię, często mylone z Sebastianem, pochodzi od przymiotnika silvestris, czyli dziki, żyjący w lesie. Część osób uważa, że Mariola to połączenie Marii i Joli. A tu nic bardziej mylnego, jakby to powiedział Radosław Kotarski, ponieważ my to imię zapożyczyliśmy z języka francuskiego, a w języku francuskim powstało z wyrazu pospolitego Mariol. Mariol, mam nadzieję, że dobrze to czytam. Na wszelki wypadek zapiszę. I w średniowiecznej Normandii słowo Mariol oznaczało figurkę albo obrazek Matki Boskiej. No czy to nie jest ładna historia? A teraz pytanie za 100 punktów. Czy wiecie, skąd pochodzi moje ulubione imię? Grażyna? Ja tu Was teraz zaskoczę, ponieważ to imię wymyślił Mickiewicz. Tak jest! Napisał poemat Grażyna. Na początku myślałam, że to imię wobec tego nic nie znaczy. Oprócz tego, że Mickiewicz, ty wariacie. Ale nie, bo to imię ma swoje źródło w języku litewskim i jest to ten przymiotnik, którego nie będę czytać, zapiszę, a oznacza on piękny. Piękna Grażyna. Na koniec imię, o które na pewno byście mnie zapytali. Najprawdopodobniej zatrulibyście mi życie tym pytaniem, więc od razu odpowiem. Imię Arlena najprawdopodobniej jest pochodzenia celtyckiego. Oznacza przyrzeczenie i według słownika imion z 2002 roku w połowie lat 90. ponad 200 Polek nosiło to imię. Arlenson, ty nie jesteś sam! A teraz suchar i jest naprawdę dobry, a podesłał mi go widz, więc bardzo dziękuję, naprawdę bardzo dziękuję. Opowiadam. Jak zapytać mężczyznę, czy ma na imię Piotr? Odpowiedź brzmi: Jupiter? Dobre, nie? Dobre.